Witam, witam widzów wszystkich kochanych. Mamy godzinkę 7:50. Uff, troszkę nas nie było na jakichś vlogach czy coś. Co dzisiaj? No nie wiem. Dostałem wczoraj paczuszkę. Zrobię szybciutki unboxing. No i idę na wybory. Jak wy ten film zobaczycie, no to już wiadomo będzie po wyborach, ale trzeba spełnić obowiązek obywatelski i właśnie zagłosować na jednego z kandydatów. Także zaraz jadę z rodzicami. A co? A tu sobie odpakuję na szybko paczuszkę. Mamy tutaj jakiegoś Gaminate'a. Gaminate? Gaminatecik. No. Ostatnio za dużo energoli, trzaskam na streamach, to zresztą doskonale wiedzą ci, co oglądają. Kawy też za dużo pijam, także troszeczkę trzeba zrobić sobie detoks, przenieść się na coś innego. Także sobie zobaczę, co tutaj przyszło. Kurczę, ale profesjonalnie zapakowane. Niestety nagrywam sam, ponieważ Honi pojechała do siebie, do miasta, też wziąć udział w wyborach. Ach, no niestety muszę taką nagrywać, ale zaraz wam wszystko pokażę. O. Uhuhu. Ha. Shakerek. Wszystkie moje poprzednie się zużyły, także bardzo mi miło. Ulala. GAMINATE! Ty, dostałem 3 fiolki. Chyba jedną na giveawaya dajemy dla widzów, co? Chcecie taką na giveawaya, to wam wyślę, bo jestem kochany. Tylko jeszcze wymyślę zasady konkursu. Dobra, walimy bombę jedną i lecimy na wybory. Wybrać prezydenta naszego kraju. <laughs> Bakecik ukradłem Honce. Bardzo mi się podoba. Jakbyście jakieś strony właśnie z bakecikami, żebym mógł sobie przejrzeć, podali mi w komentarzach, to naprawdę będę wdzięczny, bo chciałbym sobie kupić taką czapeczkę. Może jakieś też ryby zacznę łowić. Syf mi wyskoczył, bo mam uczulenie na mleko, a do kawy piję. Rzucam tą kawę póki co. Pokażę wam, jak to robiłem zawsze za czasów pływaka.
No i co? I tak właśnie myślałem, żeby coś ponagrywać sobie jeszcze dodatkowo na YouTube'a. Ostatnio wakacje są, znajomi też mają troszeczkę więcej czasu w weekendy, także się z nimi spotykam, no bo ja już jestem boomerem trochę. Ludzie mają, wiecie, studia, praca jakaś ten, także nie ma kiedy. Także ja też troszeczkę pewnie będę mniej streamować w te wakacje, bo to jest, że tak powiem, taki czas, który mogę wykorzystać ze znajomymi. No i tyle, nie? Ale streamy są codziennie. Przynajmniej na godzinkę się będę odpalać. W tym roku nie opuściłem żadnego streama, także jestem kozaczkiem. Zaraz wam pokażę, jak piesek ładnie śpi. Kto to tak ładnie śpi, jak ty chyba laminate'a wypiłaś? Laminate, laminate. Dobrze, wracam. A na opening chaty będziecie musieli jeszcze chwilę poczekać. Pokażę wam, na czym aktualnie siedzę. Jest to taki stołek. A obiady jem na krześle gamingowym, także <laughs> jeszcze warunki ekstremalne. Przez tego wirusa niestety wszystko się opóźniło, ale do końca lipca ma być i narożnik, i krzesła, i rolety, także będzie opening chaty w końcu. A dzisiaj to co? Mogę wam pokazać tego stanowisko, na którym aktualnie streamuję. Chociaż tam też wszystko się zmieni, ale to mogę wam pokazać, jak to teraz wygląda. Dobra, walimy bombę. Bo rodzice mają być o 8:00. Idziemy głosik oddać, a potem wpadam do nich na obiad. Może coś nagram, bo moja mama lubi kamerę. Może coś nagram, co tam będziemy mieli, jakieś kotleciki. O kurde! Przyjęło się, czyli dobre, dobre, dobrze. Kwiata odkładamy. Zdążę? Na szybko wam pokazać? Zdążę, pewnie, że zdążę. Ja nie zdążę. Yo, yo, znajdujemy się w moim pokoju. Tu jest taka ściana, że tak powiem, chwały. A dopiszę Kusia, bo mu obiecałem. Proszę bardzo, Kusiu, obiecałem, to jest. Duży napis. Tutaj oczywiście inne osoby, które zechciały mnie wesprzeć. Dziękuję wam ślicznie. No i co? Pokażę wam, co tutaj jest. Jest syf, ale tym się nie sugerujcie. Cały ten pokój będzie jeszcze zmieniany. Po tej ścianie też maluję, tylko dlatego, że tu i tak będzie nakładana na to mata wygłuszająca i do tego będą szły jeszcze panele akustyczne. No ale pokażę wam mniej więcej. Biurko się nie zmieni. Biurko się nie zmieni, także wam pokażę. Proszę bardzo.
Komputer. Komputer ten co był. Wszystko w sumie jest to samo. Wszystko w sumie jest to samo. Komputer tylko komputer. Komputer tylko na biurku, żeby się nie kurzył od dołu czy coś. Monitory też idą do wymianki. To już nawet niedługo monitory będą zamieniane. Z tyłu mamy jeszcze konsolę. Tutaj mamy wiatraczek, tu już jest okno. Nie będę pokazywał, bo nie mam jeszcze zasłon, także będzie widać, co jest za oknem. Tam oczywiście są nieszczęsne kable, na które nie ma rady. No i co? Biureczko bardzo jest takie duże, ale zaraz Wam powiem dlaczego. No, także biureczko duże, bo mam zamiar mieć trzy monitory na biurku, do tego komputer, także wolałem wziąć większe. Ten blat z góry i tak można zawsze skrócić albo zamówić nowy, bo tego biurka nie na żadnej stronie nie dostaniecie. Ja je sobie skonstruowałem jakby na zamówienie. No i dużo się zmieni, monitory się zmienią, krzesło się zmieni, pokój cały się zmieni, pokój cały się zmieni, będzie ładnie wyglądał w panelach akustycznych. Jedyne jeszcze co się nie zmieni, to nie wiem, czy teraz będzie widać, ale odpalimy. Tam jest, że tak powiem, sufit podwieszany. No, teraz to wiecie. No i tam się też ciągnie z drugiej strony. Na początku stanowisko miało tam stać, dlatego są też trzy takie lampeczki, ale no ja jednak się zdecydowałem, że na tej ścianie chcę mieć biurko. W dzień światło słabo się prezentuje, ale w dzień światło słabo się prezentuje, ale w nocy daje fajny efekt, wszystko będzie ładnie. No i w lipcu pewnie jakiś opening chaty zrobimy, czy coś nagramy. Ja w ogóle jakiś taki jestem. Nie, jestem troszeczkę ulany, ale do tego też nad tym popracujemy. Nie wiem, co jeszcze, widzowie. Zajawkę troszeczkę złapałem na skok ze spadochronem. Może będzie z tego vlog jeszcze w te wakacje. Póki co to się nigdzie nie wybieram. Zostaję w Polsce. Tyle. Dobra, to już chyba czas lecieć. Tak, to już czas lecieć. Rodzice czekają, także biorę dowód, idę głosować, spełnić obowiązek obywatelski i widzimy się na dalszej części nagrywek. Siema! Wróciłem, dałem głos, czekamy do wieczora, zobaczymy, co to będzie. Zapomniałem Wam jeszcze pokazać dwóch moich kolegów, którzy mi towarzyszą w tej duchocie i w tym klimacie streamerskim.
Taki jest jeden kwiatuszek, drugi jest taki. Ten drugi troszkę mniej mi się podoba, ale jest od mamy, także dziękuję, mamo. No i takie donice są designerskie. Nie ma, jak widzicie, jeszcze właśnie listw, bo tu wszystko właśnie będzie od góry do dołu klejone. Mam na to taką wizję właśnie, że będą panele szaro-czarne. Fajnie to światło właśnie w tym suficie podwieszonym będzie dawało efekt taki, wiecie, fajnie będzie to wyglądało. No i chcę tu nawalić w tą wolną przestrzeń kwiatów i może tu jakiegoś buddę sobie postawię z kadzidełkami, żeby to był taki chill room. No i zawsze marzyłem o takim pokoju dla mojego komputerka. No i pracujemy, pracujemy nad tym. No i te nieszczęsne kable, o Jezu. Jakbyście wiedzieli do jakąś stronkę czy coś, mogli polecić, gdzie dają takie kable na sznurku, gdzie można wszystkie kable dostać. USB-ki jakieś tam, HDMI z HDMI, z tym i z tym, to byłbym wam bardzo wdzięczny, bo po prostu tego nie wiem, jak to uporządkować. Nie wiem. Także z Arią na spacerek teraz, szybciutki. Także tak wygląda mój dzisiejszy dzień. O, i tak wygląda nasz spacer właśnie. Wszystko trzeba obwąchać przez największe chaszcze. No. Noga podnoszona, zakopywany i torpeda. Jak widzieliście, ja gdzieś tam z pieskiem lubię sobie pochodzić po chaszczach. Taki spacerek to jest na pewno najfajniejszy dla niej, a nie po takim betonie. No ale trzeba uważać, trzeba uważać, bo w tym roku naprawdę dużo kleszczy jest. Także polecam się zaopatrzyć w jakieś tabletki na kleszcze. Czekajcie, bo tu szumi. Chodź. Jezu. <laughs> Gołębia zauważyła. No, także oglądajcie swoje jakieś pieski, czy nie mają tam kleszcza czy coś, bo dla nich to jest równie niebezpieczne jak dla nas. A w tym roku dużo tego. Aria już miała 3 w zeszłym miesiącu, ale byliśmy u weterynarza i wszystko jest z nią git. No i dostaliśmy jakieś takie tabletki, że w tej krwi się pojawiają jakieś substancje, że ten kleszcz jak się wgryzie, to też od razu wypada. Także teraz jest git, ale no trzeba uważać, bo naprawdę jest dużo tego. No i tyle. Zaraz dotrę, będziemy szamać. Siema! Pewnie poznajecie miejsce. Jestem u rodziców w swoim pokoiku. Tam stanowisko stało w tej szafie. Tutaj jest wyrko. Tu było grane.
Młody Rząsy 2001. 2001 Rząsy. Porządki w szafie. Co trzeba wyrzucić, to trzeba wyrzucić. Pudło medali, dyplomy. Znaczy to nie jest do wyrzucenia, to zostaje. Młody Rząsy przystojniak z zawodów. Najlepszy zawodnik, najlepszy zawodnik. Nie no, kurczę, mowę. Mega najlepszy zawodnik. Tego telewizora nie było, jak ja tu mieszkałem. Tu jeszcze jakiś... A, nie widać, ale to z Francji. Jakaś nagroda. Też za zawody. Hada Pich, płytka. Kolejny pich. Otwórz drzwi dla hydraulika. Don Góralesko. <laughs> Mezo. Wyjście z bloków. 1.8L, 1.8L. To nie wiem co. Jakiś miks Radia SK. 1.8L. <laughs> Skrakowana. Pierwsza płytka. Najlepsza. Światła miasta. Gramatik. Tu też pich. No, takie się słuchało kiedyś muzyki. No i co? Tak se mieszkałem. Tak se mieszkałem. Tutaj se streamowałem. Ojejku. O, tu wam jeszcze pokażę, co miałem na suficie. <laughs> Patrzcie to. Gwiazdy takie miałem z danonków. O, tam jest nawet jakiś wielki księżyc. Także tu miałem nawet jakieś, nie wiem czy tu widzicie. Czekaj, tutaj idzie tak o, cyk i to jest mały wóz. Tutaj, to jest mały wóz. Gdzieś tu jeszcze był wielki wóz. Chyba. No, to takie miałem atrakcje. To się już nie świeci, bo zostało pomalowane farbą. No i co? Tak się żyło. Tak się żyło. Pamiątkowe ciuchy kadrowe jeszcze. Kiedyś zrobimy przegląd na streamie tych właśnie rzeczy. No i tyle.
Czyli co ja sam jest przepowiedzią. Buda zostanie pożarty.
Nie gryź tego! Nie gryź tego! Aria! Szybki przegląd kuchni. Tu chyba jakieś ogóreczki. Zawsze była kawa robiona na streamka. Jakieś słoje. Lodówa pełna. Nie to co u nas.
Taka histeria, wiesz. Aria, to pani sąsiadka.
Jeju.
Tatuś jest no-name'em.
Ale te wyniki mnie dzisiaj przerażają.
Trzeba trzymać kciuki. Za kogo? Wiadomo, za Polskę.
Dupa wygra.
Piesek pędzi po chaszczach. No i co? Godzina jest 20 zaraz. Za jakieś półtorej godziny wyniki głosowania. Zobaczymy, co z tą Polską na kolejne 5 lat. I no cóż, się okaże. W planach dzisiejszy streamek, ale chyba krótki. Troszkę zmęczony jestem, chociaż wychillowałem u rodziców. To zmęczony po wczorajszym spotkaniu ze znajomymi. Kurczę, pod słońce nagrywam. Mam ochotę sobie ponagrywać takie jakieś luźne wyjścia, bezcelowe, tak zwany vlog o niczym. Jakoś tak fajnie sobie wyjść na świeże powietrze, a nie tylko przy tym komputerze siedzieć. Schudłem chyba coś. Dobra. Także koniec takiego luźnego vlogu, takiego dnia z Zoniakiem. Sam nagrywałem, no bo Ewa na wyborach wróciła do Lubina. Jeśli Wam się podoba, to oczywiście dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej takich vlogów o niczym. Kiedyś się dobrze przyjęły, myślę, że teraz może też Wam się spodobać. No i co? Wymyślcie sobie, co jakiś chcecie konkursik, żeby dostać Gaminejcika ode mnie, no bo dostałem naprawdę duży asortyment. Jedną puszkę tutaj jeszcze mam otwartą, ale to sobie zostawię. Są jeszcze saszety, także to będzie dla Was do rozdania. Jedna, może dwie, zobaczymy. No i co? Łapeczkę tam możesz dać, subika jak chcesz. Kodzik Honi w sklepie oczywiście Fortnite'owym i zapraszam oczywiście na social media. Instagram jest najważniejszy, bo tam daję info, o której zazwyczaj odbywają się streamy. Streamy są codziennie, tylko po prostu w różnych godzinach. O, także tam followek i tyle. Widzimy się zaraz na live'ie. Ja sobie jeszcze coś zjem i startujemy.